Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym zająć się troszkę kolimacją teleskopów Schmidta-Cassegraina. To zawsze budzi obawy, że jest to bardzo skomplikowana procedura, a dziś chcę pokazać jeden ze sposobów, jaki ja wykorzystuję, który wydaje mi się dość dobrym rozwiązaniem, może nie idealnym, może to nie jest najlepsze, topowe rozwiązanie, ale dostępny dla większości z Was, którzy posiadają Schmidty Cassegrainy i do tego znane już maski Bahtinova. Kolimacja teleskopu to część życia każdego miłośnika astronomii. Kiedyś ten teleskop trzeba porządnie ustawić optycznie. Jeżeli jesteście posiadaczami refraktorów, ten problem z reguły nie występuje. Jeżeli jesteście posiadaczami Newtonów, wówczas przy pomocy takich kolimatorów można łatwo, szybko i przyjemnie ustawić swój teleskop i ta operacja naprawdę ani nie jest skomplikowana, ani nie jest trudna i przebiega dość sprawnie. Problem pojawia się przy teleskopach typu RC lub SCT. Dziś chciałem się zająć teleskopami SCT, dlatego że bardzo je lubię. Sam posiadam dwa. Jeden taki bardziej mobilny, czyli 6 cali i drugi taki trochę większy, 9,25. No raczej nie jest to wersja mobilna. I chciałbym Wam dziś przedstawić jeden ze sposobów domowej kolimacji, która mam nadzieję Wam się spodoba i będziecie jej używać, a przede wszystkim będziecie starać się wykorzystać takie narzędzie jak maska Bahtinova do kolimacji. Jest to jeden ze sposobów. Dziś pokażę dwa, przy czym pierwszy z rozogniskowaną gwiazdą będzie to taka kolimacja zgrubna. Od razu chcę przestrzec i od razu chcę to wyraźnie zaznaczyć.
Ja akurat swoje Schmidty kolimuję bardzo rzadko. To nie są Newtony, które po kilku przejechaniach z miejsca na miejsce bardzo szybko się rozkolimowują. Tutaj raczej dobra kolimacja dość długo służy poprawnie. I nie ma co przesadzać z bardzo częstą kolimacją, to nie ma sensu, szczególnie że kręcenie tymi śrubami, o których za chwileczkę powiem, nie jest wcale łatwe i przyjemne, więc starajcie się to robić tylko wówczas, kiedy naprawdę będzie to bardzo, bardzo potrzebne. Generalnie kolimację w przypadku SCT najłatwiej przeprowadzać wbrew pozorom w nocy. No potrzebna jest nam do tego jakaś gwiazda, którą będziemy wykorzystywać do kolimacji naszego teleskopu. Ale oczywiście jest sposób na kolimację w dzień. No przecież trzeba sobie jakoś to życie ułatwić. No i mam takie urządzonko, które zakupiłem za w sumie niewielkie pieniądze. Coś takiego. To jest sztuczna gwiazda. Jest to w różnych wydaniach, jest to różnych producentów o różnych parametrach. W każdym bądź razie to coś tak naprawdę, no to moja akurat się jeszcze składa z dwóch części, tu jest jakieś zasilanie bateryjne do tego. Tak naprawdę jest to kawałek odpowiedniego światłowodu, który tutaj ma zasilanie, włączamy, no i sobie ustawiamy to jako naszą gwiazdę i możemy w dzień swobodnie kolimować nasz teleskop. Bardzo wygodna sprawa. Przede wszystkim robimy to, kiedy jest widno, będzie nam dużo, dużo łatwiej. Po drugie, no w nocy to raczej obserwujemy niż kolimujemy. Więc jest to bardzo fajny sposób. No oczywiście tutaj nadmienię jeszcze dla posiadaczy Newtonów, tego też używa się w dzień. No ale myślę, że to urządzenie akurat większość z Was zna i posiada, bo nie wyobrażam sobie użytkownika Newtona, który by nie posiadał kolimatora. No tam jest to jednak dużo częstsza operacja niż w przypadku teleskopów SCT. A teraz nasza tajemnica. Tajemnica tego odcinka. Mamy maskę, mamy sztuczną gwiazdę albo gwiazdy w nocy, jeżeli ktoś nie jest szczęśliwym posiadaczem sztucznej gwiazdy. Mamy nasz teleskop SCT, o którym za chwileczkę jeszcze coś powiem, i potrzebujemy jeszcze jednej, jedynej rzeczy. To program SkyCal.
Oczywiście link do programu będzie w opisie materiału. To bardzo dobre narzędzie, które pomoże nam w kolimacji naszego SCT. Narzędzie bardzo proste w obsłudze, oczywiście w języku angielskim, ale jest na tyle intuicyjne, że myślę, że nikomu z Was nie nastręczy żadnych problemów. Zresztą sami zobaczycie, jak łatwa i przyjemna jest kolimacja właśnie tym programem. Z racji tego, że nawet mały teleskop SCT wcale nie jest taki mały, pokażę go tylko raz, a resztę będziemy już pracować na oprogramowaniu i na tym, jak się to dzieje. Do kolimacji służą nam tutaj te trzy śruby. Oczywiście dla tych, którzy nagminnie kolimują, radzę je wymienić na takie specjalne śruby z łebkami, które umożliwiają łatwą kolimację. Ja zostawiam śruby oryginalne, kolimuję ten teleskop bardzo, bardzo rzadko. No i to jest w zasadzie jedyny sposób na poprawną kolimację, czyli ustawienie tych śrub, abyśmy mieli idealny tor optyczny. Tak więc użyjemy teraz naszego sekretnego programu. Po ściągnięciu, zainstalowaniu uruchamiamy program SkyCal. W opcjach Settings, czyli ustawienia, wpisujemy aperturę naszego teleskopu. W moim przypadku będzie to 6-calowy, czyli 150 mm, ogniskowa 1500 oraz parametry kamerki, o której oczywiście zapomniałem powiedzieć, którą podłączamy do teleskopu. Ona pomoże nam rejestrować albo raczej przetwarzać obraz, który będziemy ustawiać, który będzie naszym odnośnikiem. Ustawiamy tutaj wielkość piksela naszej kamerki. To oczywiście odczytujecie z parametrów, czy to na stronie kamerki, czy na pudełku, no w zależności jaką kamerkę posiadacie. Pierwszy sposób kolimacji, który uważam za sposób taki bardziej zgrubny, to sposób kolimacji na rozogniskowaną gwiazdę. Tą wajchę w programie na dole musicie ustawić na defocus, czyli na rozkolimowanie. No i kierujemy nasz teleskop na gwiazdę lub sztuczną gwiazdę. Ustawiamy tak nasz wyciąg, aby ta gwiazda była rozogniskowana. Wówczas W obrazie kamerki, który mamy na monitorze, wskazujemy tą gwiazdę. Środek myszki powinien być w miarę dokładnie na środku tego kółka, który jest na rozogniskowanej gwieździe. Trzymając przycisk myszki, rozsuwamy go tak, aby objąć całą rozogniskowaną gwiazdę. Wówczas, jak widzicie, otrzymujemy pewną wartość, która nam mówi, o ile niecentralnie ustawione jest lusterko wtórne. To bardzo prosty sposób, całkiem przyzwoity, ale nie tak dokładny jak metoda druga, którą przewiduje ten program, w którą zaraz pokażę. Nie wiem, czy wiecie, ale maski Bahtinova mają różne odmiany. Od takich bardzo znanych, normalnych, do masek potrójnych. Zarówno jedne, jak i drugie nadają się bardzo dobrze do kolimacji. Nie dość, że będą nam pomagać prawidłowo ustawiać nasz teleskop, to jeszcze w dodatku, jeżeli jesteście szczęśliwymi posiadaczami potrójnej maski Bahtinova, zobaczycie, jak precyzyjnie można ustawić nasz teleskop przy pomocy tylko i wyłącznie maski, bez dodatkowych urządzeń. Oczywiście do kolimacji przy pomocy maski musimy mieć maskę stworzoną pod nasz konkretny rozmiar teleskopu. To musi być maska, która założona będzie przylegać idealnie i robić odpowiednie siatki dyfrakcyjne z gwiazd, abyśmy mogli poprawnie przeprowadzić tą operację. Sama procedura jest bardzo zbliżona do tej omawianej przy rozogniskowanej gwieździe. Oczywiście w programie ustawiacie, że tym razem posługujemy się maską, a nie rozogniskowaną gwiazdą. I procedura identyczna. Po założeniu maski kierujemy nasz teleskop na gwiazdę i znów obraz kamerki tym razem będzie nam pokazywał obraz dyfrakcyjny generowany przez maskę. Tutaj znów trzymając Myszkę celujemy mniej więcej w środek tej gwiazdy, tak abyśmy objęli wszystkie nitki dyfrakcyjne, wszystkie promienie, które zostały wygenerowane przez maskę. Wówczas na ekranie pokazuje się nam tak jakby wynik wygenerowany, obliczony przez program, o ile nie zgadza się nasza kolimacja z tym, co powinno być. Oczywiście wówczas kręcimy śrubami i tutaj moja bardzo przestroga, uwaga, aby robić to bardzo delikatnie, pomału i bez pośpiechu. Zawsze kręcimy tymi śrubami kolimacyjnymi mało. Ja zawsze mówię, że kręcę mniej więcej 1/3 obrotu, aby po prostu nie odkręcić lusterka wtórnego, bo wtedy będzie dramat. Naprawdę dramat, można uszkodzić zarówno lusterko wtórne, jak i główne zwierciadło, dlatego tutaj delikatnie, pomału i bez pośpiechu. I kręcimy tymi śrubkami tak, aby jak najbliżej uzyskać wynik w pobliżu zera. Oczywiście, jeżeli on jest mniejszy od jedności, czyli mniejszy od jednego piksela, będzie to już wynik bardzo, bardzo prawidłowy. No i został nam tak naprawdę trzeci sposób. Trzeci sposób, którym będziemy wykorzystywać potrójną maskę Bahtinova. Jeżeli ktoś taką maskę posiada, wówczas może rozbić tak jakby każdy kanał koloru. Każdy kanał będzie osobno, no może nie kolimowany, ale przy pomocy odpowiedniej oprogramowania tego tutaj SkyCal będziemy mieli rozbite te kanały i pokazane, które śrubki należy jak kręcić. Takiej kolimacji nie da się ustawić przy normalnej pojedynczej masce Bahtinova, przy potrójnej to działa i to dokładnie tak. Procedura znów identyczna, czyli zakładamy maskę na teleskop, teleskop kierujemy na gwiazdę, uzyskujemy obraz dyfrakcyjny i zobaczcie, w tej chwili program rozdzielił nam na trzy kanały nasz obraz dyfrakcyjny. I pokazuje dokładnie, które kanały są poprawne, a które nie są poprawne i wypadałoby je skolimować. Wówczas uruchamiamy tak jakby asystenta kolimacji i pojawiają nam się trzy śrubki, skądinąd znane kolimacyjne i proponowane przez program wartości do obrócenia tych śrubek. Zwróćcie jeszcze jedną uwagę, że te śrubki są tak jakby odpowiedzialne za każdy kanał. Można je tutaj w programie tym suwakiem przesuwać tak, aby pokryły się mniej więcej z paskami kolorowymi, tymi dyfrakcyjnymi, które wygenerowała nam gwiazda. Wówczas z łatwością będziecie mogli skolimować bardzo, bardzo dokładnie. I będziemy raczej kolimować tylko i wyłącznie tą część, która nie mieści się w tolerancji. Więc znów musimy uzyskać wartość bliską 0 albo dużo poniżej jedności, żeby obraz był poprawny. Powiem Wam szczerze, nigdy nie udało mi się zejść poniżej 0,4, ale i tak obraz, który uzyskuję po kolimacji, bardzo rzadkiej, jest dużo lepszy niż obraz bez kolimacji. Asystent kolimacji nie od razu odpowiada jakby za każdy kanał. Tutaj musicie samodzielnie zidentyfikować, która śruba regulacyjna jest powiązana z którym kanałem. Wybierzcie sobie jeden kanał i nie wiem, ja zaczynam zawsze od kanału czerwonego, jego ustawiam i na jego podstawie wybieram później poszczególne kanały. Tutaj kolejny raz moja przestroga, moja uwaga. Śruby kolimacyjne kręcimy bardzo, bardzo powoli i o niewielkiej odległości. Zobaczcie, że asystent będzie Wam podpowiadał na przykład 0,6 czy 0,3 czy 1 maksymalnie obrót. To nigdy nie są większe wartości i tutaj bardzo proszę o delikatność. Jeżeli ktoś będzie często kolimował swój teleskop, do czego nie zachęcam, naprawdę kolimacja w SCT ustawiona poprawnie dość długo będzie nam służyć. Wówczas zalecam wymianę na specjalne śruby, które mają łebki przystosowane do kolimacji ręcznej, a nie przy pomocy śrubokręta. Uważam, że kolimacja przy pomocy SkyCal jest dość prosta.
Dość efektywna, pokazuje naprawdę dobre wyniki, ale raz jeszcze apeluję, jeżeli Wasz obraz jest poprawny, jeżeli zdjęcia czy obserwacje wizualne nie pokazują mankamentów obrazu, wówczas nie kolimujcie swoich teleskopów, bo niewprawne kolimowanie może na przykład pogorszyć efekty. Oczywiście to nie jest zniechęcanie do kolimacji, bo nie taka jest rola tego materiału, ale przestrzegam przed nadmierną wrażliwością. Nieraz przesadna kolimacja, przesadna chęć dążenia do idealnego obrazu, no w niewprawnych rękach może dać skutek o wiele gorszy. SkyCal wraz z maskami, no może raczej tą powinienem pokazać, to chyba najtańszy sposób kolimacji SCT, jaki istnieje na rynku. Są odpowiednie kolimatory, są odpowiednie narzędzia do kolimacji teleskopów Schmidta-Cassegraina. Niestety jest to sprzęt dość drogi. Jeżeli ktoś obawia się samodzielnej kolimacji, jeżeli ktoś boi się tego, ja powiem szczerze, bardzo nie lubię kolimować SCT, dlatego może tak przestrzegam i jak to zrobię, to już zostawiam na dłuższy czas. Zawsze można udać się do jakiegoś, no może nie jakiegoś, ale renomowanego serwisu odpowiedzialnego za sprzęt astronomiczny. Tam wykwalifikowana kadra na pewno posiada dobre narzędzia i za odpowiednią opłatą ustawią Wam ten teleskop bardzo poprawnie i na pewno lepiej niż przy pomocy maski i tego programu, choć ja z jego efektów jestem bardzo, bardzo zadowolony. To chyba tyle na dziś, jeżeli chodzi o kolimację teleskopów Schmidta-Cassegraina. Mam nadzieję, że z jednej strony troszkę Was zachęciłem, z drugiej strony troszkę Was uczuliłem na takie idealizowanie tej kolimacji. Oczywiście jest to bardzo ważne, ale tak jak mówię, nie przesadzajcie ze ciągłym sprawdzaniem, czy jest poprawna. Jeżeli obrazy dawane są dobre, to warto je zostawić tak, jak są. Jeżeli nie, zachęcam do tego rozwiązania. To naprawdę nie jest trudne przy odrobinie Jak widzicie, samozaparcia, wiedzy i oczywiście próbowania. To, co ja Wam dziś pokazałem, w bardzo krótki i bardzo szybki sposób zobaczycie z własnej praktyki, z własnych prób, że nie jest to aż tak proste, jak się wydaje. Dlatego jeszcze raz zachęcam do eksperymentowania, ale z głową. I jeżeli już zdecydujecie się na kolimację, to pamiętajcie, że śrubki kolimacyjne obracamy o bardzo, bardzo nieduże wartości, abyście przypadkiem nie naruszyli, nie odkręcili lusterka wtórnego. Wówczas myślę, że SkyCal może nie pomóż i będą dużo, dużo większe konsekwencje. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek choć trochę odczarował kolimację Schmidtów. Jak wiecie, ja te teleskopy bardzo lubię i bardzo szanuję, dlatego mam nadzieję, że również i u Was zagościły one jako jedne z głównych teleskopów. No i cóż, jak zawsze proszę o subskrypcję. Jak widzicie, coraz ciekawsze tematy, coraz fajniejsze rozwiązania. Staram się, aby pojawiały się na tym kanale. Dlatego Wasza łapka, Wasza subskrypcja pomaga w propagacji astronomii, w rozwoju tego kanału i w coraz większych zasięgach, z czego się cieszę. Choć muszę przyznać, że liczyłem na dużo szybsze pojawianie się nowych cyferek na tym naszym zegarku, który wskazuje liczbę subskrybentów. A do osób, które uważają, że moja praca jest warta wsparcia, jak zawsze prośba i zachęta o wsparcie w serwisie Patronite. Tam niestety liczba moich patronów albo stoi, albo spada. Troszkę zaczyna mnie to niepokoić, gdyż mój czas, moje środki angażowane są coraz większe w ten kanał. Coraz więcej czasu muszę przeznaczać, czy to na tworzenie filmów, czy przede wszystkim na odpowiadanie Wam na wiele pytań, które pojawiają się pod moimi filmami. I tutaj z góry przepraszam, że nieraz ta odpowiedź trwa dość długo, ale niestety prowadzenie tego kanału to tylko i wyłącznie działalność stricte amatorska. Tutaj czas muszę dzielić między pracę zawodową, hobby, no i przede wszystkim rodzinę. Dlatego Wasze wsparcie jest tak cenne i pozwala troszkę bardziej angażować się w to, co dzieje się na tym kanale. Dlatego raz jeszcze zachęcam do wsparcia te osoby, oczywiście, które są w stanie i uważają, że praca, którą wykonuję, powinna zostać w jakiś sposób wynagradzana. Za co oczywiście z góry serdecznie dziękuję. To tyle na dziś i cóż, rozpoczynamy jesień, rozpoczynamy okres, kiedy noce są coraz dłuższe. Miejmy tylko nadzieję, że pogoda pozwoli nam na przeprowadzanie coraz ciekawszych obserwacji, coraz lepsze zdjęcia ci, którzy te zdjęcia wykonują. No i przed nami najdłuższe noce, najkrótsze dni, czyli nic tylko korzystać. Dziękuję serdecznie. Radosław Ambroży, mojaastronomia.pl.